Witajcie w kolejnym vlogu z Kury. Dzisiaj jesteśmy w Kurze. Super, poszło. Witajcie w kolejnym odcinku. Witajcie w czym? Witajcie ponownie. Nie, bo to ponownie będzie Michał z nami. Witajcie w kolejnym odcinku vloga z Kury. Dzisiaj ponownie jest ze mną Michał ze Street Food Polska.
Cześć.
I może Michał opowie, co będziemy dzisiaj robili.
Poprzednia kanapka, czyli po'boy, którą stworzyliśmy wspólnie z Mateuszem, bardzo Wam smakowała, natomiast sporo osób twierdziło, że ona jest po prostu za duża dla jednej osoby. No i nie ukrywajmy, była dosyć droga. No. Dlatego pomyśleliśmy, żeby teraz może coś dla kontrastu zrobić coś małego, w bardzo przystępnej cenie. No i wyszło nam, że tak naprawdę nikt w Polsce nie robi tender dogów.
Dokładnie tak.
Tender dogi, czyli kanapeczki amerykańskie, bułka do hot doga. Natomiast zamiast kiełbaski używamy tam panierowanych kurczaków w różnych glazurach, sosach. O tym już tutaj opowie Mateusz jako specjalista.
I tender dogi przygotujemy w czterech rodzajach. Będą dostępne zarówno do kupienia pojedynczo, jak i w secie takim poczwórnym. Ale o tym więcej na kuchni. Polędwiczki do tender dogów będą trochę większe niż zwykle i są dwukrotnie panierowane i dłużej smażone. Tak, żeby były bardziej chrupiące, żeby miały trochę więcej panierki i żeby można było je glazurować później.
Korean barbecue, oprócz polędwiczki i sosu buffalo mamy sezam jako posypkę i drugi główny składnik to jest kimchi. No wygląda fajnie.
Daliśmy trochę kolendry, bo bez zielonego wyglądał strasznie smutno.
No, nie, spoko jest. Tender dog serowy, w którym kremowy, łagodny sos łamany jest lekko kwaskowym i pikantnym jalapeno oraz sosem buffalo, a całość przyozdobiona jest zieloną cebulką. Barbecue, czyli amerykański klasyk, lekko słodkawy, w którym mamy ogórka piklowego, cebulkę, która pięknie sobie tutaj chrupie razem z panierowaną polędwiczką, a całość zwieńczona jest jeszcze dodatkowym dipem, tutaj znanym z Kury bekones. Tender Dog Nashville, w którym oprócz panierowanej polędwiczki z kurczaka zanurzanej w sosie Nashville, mamy jeszcze piklowego ogórka, jako dodatkowy dressing Buffalo Mayo. Cebulkę prażoną.
Czyli to jest Korean.
To jest koreański. Tak, koreański z kimchi i z sosem Korean barbecue.
Jest to tender dog dla osób, które lubią azjatyckie smaki, lubią smak kwaśny, bo on jest tutaj faktycznie mocno wyczuwalny, ale jest jednocześnie bardzo fajnie równoważony przez kurczaka w panierce, bo nie ma tego kimchi dużo, jest go czuć w każdym gryzie, więc jak ktoś kimchi lubi, to na pewno mu to będzie smakowało. Jest czuć ten buffalo mayo, ale przede wszystkim czuć kurczaka w takiej maślanej bułeczce i to jest super.
Dobra, bierzemy kolejny. To teraz może coś cięższego do przełamania, serowy.
Serowy. Tym bardziej, że on był drugi chyba.
Tak, był drugi, a poza tym ser ma to do siebie, że trochę ten sos serowy potrafi zastygać. Pikantny.
Leciutko pikantny. Jest delikatny, kwaskowy posmak od jalapeno, ale najmocniej czuć kurczaka w sosie serowym. Fajny. I ten buffalo mayo też fajnie tutaj wchodzi po chwili.
To jest akurat buffalo klasyczny, w sensie skropiony, bezmajonezowy już, bo sam nabiał mamy dostarczony w sosie serowym, także tutaj jest tylko klasyczny buffalo.
Klasyczny buffalo. Ale on jest tylko dodatkiem. Cały ten tender dog to jest ser z kurczakiem. Super.
Do tender dogów trochę inaczej ubijamy mięso, w sensie inaczej je panierujemy. O ile normalnie stripsy robimy trochę bardziej na płasko, to w przypadku tych kanapek będziemy raczej je zbijali tak, żeby miały większą średnicę i bardziej przypominały no, kiełbaskę tak naprawdę, walec, bardziej walcowate, żeby były.
Walec.
To też jest fajne, bo będą dzięki temu no, trochę inaczej soczyste, w inny sposób. Który teraz? Ja bym poszedł Nashville'owy, bo on może tego najbardziej ściekać albo...
No to dawaj.
Jeżeli chodzi o sos Nashville, to większość osób, które znają kurę, już znają go z naszych lunchy. Natomiast nie jest to taki super klasyczny sos Nashville'owy, bo klasyka to jest takie połączenie smalcu i cayenne, ewentualnie trochę posłodzone. I to jest jak na polskie podniebienie mimo wszystko za tłuste, za ciężkie. Nasza wersja jest robiona taka na bulionie wołowym, na cebuli, także no, nadal smakuje jak Nashville, natomiast jest fajniejszy według nas.
Przy czym cały kawałek kurczaka jest unurzany w tym sosie.
Tak.
Po usmażeniu już.
Tak, być może w wersji na wynos nie będziemy aż tak zanurzali, bo to może za bardzo jednak ściekać w dostawie, także być może będziemy bardziej to dozowali po prostu za pomocą łyżki, natomiast tak, idea jest taka, że mięso powinno być zanurzone w tym sosie, a my to wykończamy jeszcze potem papryką cayenne i brązowym cukrem.
Bo dla mnie bomba.
No, super jest. Przypomina Nashville'a, takiego oryginalnego ze Stanów, czy nie do końca?
Znaczy tam jadłem, wiesz, Nashville'a takiego bez żadnych dodatków, samo mięso, więc to też inaczej smakuje. Natomiast doprawione jest idealnie, jest fajna pikantność, która wchodzi po chwili dopiero.
Mhm.
Ja mam taki posmak delikatnie gdzieś w tle, jak skondensowanego mleka. Tak mi gdzieś coś tutaj zagrał. Być może ten pikiel z sosem.
Może być też kwestia panierki. W sensie one są dwukrotnie panierowane i bazą w panierce jest jeszcze, znaczy bazą przy podwójnym panierowaniu jest maślanka, także to też może wychodzić, w zależności od połączeń.
Ale połączenie naprawdę bardzo smaczne. Barbek.
Tak, i lecimy z najłagodniejszym hot dogiem, czyli hot dogiem barbecue. Mówię, że proste, ale mega.
I tutaj mamy sos barbecue, sos bekones jako ten dodatkowy dressing, cebulkę czerwoną surową i piklowego ogórka. I zaraz zobaczymy, jak się to sprawdzi. Jest super. Jest chrupiąco, lekko słodkawo.
Mhm. Cebulka nie jest aż tak wyczuwalna. W sensie gdzieś, znaczy jest ją czuć, natomiast nie czuć tak mocno jak czasami cebulę. Bardziej komponuje się i trochę znika pod tym sosem barbecue.
Połączenie idealne.
O. Dobra, jeżeli chodzi o nazwy tender dogów, to będzie tak.
Korean, barbecue, Nashville i serowy.
Tender dogi, które tutaj widzicie, wejdą do menu w piątek 23 kwietnia i pozostaną w menu do końca majówki, czyli do 3 maja.
Dodatkowo, oprócz tych czterech smaków, które tutaj o których Wam opowiadaliśmy, będzie jeszcze smak piąty, o którym opowie Mateusz.
Tak, będzie to smak wege. Czyli zrobimy wegetariańską opcję tender doga. Nie jesteśmy w stanie zrobić wegańskiej, ponieważ bułki hot dogowe mają i tak odrobinę masła w składzie. Natomiast w środku zamiast polędwiczki będzie tofu panierowane i smażone w takim cieście naleśnikowym. I kompozycja będzie bardzo podobna jak w tym tender dogu barbecue. Będzie sos barbecue, sos tysiąca wysp, cebulka i ogórek.
A w moim poście na blogu na streetfoodpolska.pl znajdziecie konkurs, który rozegramy na Facebooku, na naszym fanpage'u. Będzie do wygrania 20 pojedynczych tender dogów. Zapraszamy!
Zapraszam.